Siemaneczko, z tej strony Lukas, witam was w nowym odcinku z G4 oczywiście. Dalej będziemy sobie testować ten nowy event. Dzisiaj potestujemy sobie skrzynkę The Ice Breaker za 32 zł. Oczywiście z moim kodem promocyjnym Lukas macie 5% bonusu do wpłaty i skrzyneczkę Milspec na start. Oczywiście sobie ją otworzę, przetestuję. No dzisiaj mamy G3 SG1 Orange Crash za złoty 20. To nie tak źle w sumie wyleciało, nie tak źle. Wydawało mi się, że ten skin w tej skrzynce jest w gorszym stanie. A jednak jest, a jest w gorszym stanie, rzeczywiście. Jest w stanie jeszcze field tested. Jest dwa razy tańszy, także spoko się trafiło. Chyba pierwszy raz trafiłem w Factory New. Oczywiście otworzymy sobie jeszcze dzienną skrzyneczkę szóstego poziomu. Dawno mi nie wyleciały te skiny. Podejrzane, podejrzane, ja bym chciał je trafić. Mamy CZ dzisiaj za 2 zł, spoczko. Przejdźmy sobie do skrzynki za wbijanie poziomów. Otworzymy sobie srebrną. Tu mam jeszcze jedną diamentową, ale ją na razie sobie zostawię. No do 33 poziomu jeszcze hen, hen, hen. Expa. Także lecimy z srebrną skrzynią i wlatuje digielek. Znowu, wczoraj coś mi wyleciał. Także fajnie. No i co, jakbyście chcieli coś płacić z moim kodem, to serdecznie zapraszam. Można wygrać fajne skiny, więc jak jakieś wpłaty robicie, to podeślijcie mi. Wiele metod płatności macie, też można wpłacić skinami, można wpłacić krypto i macie dodatkowo jeszcze bonus. Poza tym, który macie tutaj, na przykład ja mam teraz 20%, no tutaj mam jeszcze te plus 10, czyli jest 30% ogólnego bonusu, także całkiem spoko. Sprzedamy sobie te trzy skiny i lecimy z testowaniem skrzyneczki za 32 zł. Dostaniemy za nią 888 expa. No i jest tutaj Blue Phosphor, który mi się bardzo podoba. Jest Digielek Blaze, który kosztuje 3 koła. Są całkiem fajne kosy, jest też stiletto. Fajne M4 są, kałaszki. Także skiny bardzo, bardzo fajne. No pomijając te na samym dole. Jeszcze ten obrzyn, no chociaż on mi się też podoba, siedzi mi ten skin. Ale oczywiście nie chciałbym go trafić tak samo jak tej P90 na przykład. I tego maka też. Dawajcie mi ich. No dobra, razy 3, prawie stówka za otwarcie, dokładnie 96 zł. No i co? Lecimy. Pa, pa, pa. I mamy, co mamy? Mamy headshota. Mamy tego maka Discotheque. On właśnie, chciałem powiedzieć, że w dobrym stanie jest drogi. <laughs> Mamy najlepszy stan, więc 63 zł, całkiem spoko cena. Ale no przez tego 5-7 myśleliśmy no na 0, no na lekki plusik.
Gdyby nam wyleciało coś fajniejszego, to oczywiście byłby lepszy zysk. A teraz będzie zysk. Mamy 5-7 razem z tą MP9 już jest stóweczka. No i ta złotówka jeszcze z 5-7 daje nam 101. Także kolejny taki, no 5 zł to już można powiedzieć, że nawet spoko proficik. Oczywiście mogło być o wiele lepiej. Teraz mam tylko samego Fire Elementala, który kosztuje 41, także tutaj jednak strata. No i zobaczmy. No chyba bym wolał tego USPK, chociaż teraz nie wiem, wam powiem. 270 zł. 120, ok. Myślałem, że ten Cyrex w gorszym stanie jest. A Cyrex, bo to nie jest Cyrex, to jest hiperbestia w stanie Minimal Wear za 260 zł? Kurde. Chyba podrożała. Szczerze mówiąc, chyba podrożała, bo nie pamiętam, że była taka droga. Coś się chyba musiało zmienić w tym aspekcie. A ja sobie zrobię bitewkę naszego Stormbreakera, czy Icebreakera, Icebreakera. Icebreaker. Zróbmy sobie 5, 160 zł, żeby tak na równo było. Dodam sobie 3 buciki, sprawdzę bonus, agencik za 30 zł. Od 200 jest już nowy bonus, także... Ale już nie ma co dobijać, chyba że na fajnie siądzie, to może następną bitwę zrobię jeszcze na kolejne dwie skrzynki więcej i wtedy się przekroczy ten bonus, żeby był lepszy. Na początek Galil, ok. Teraz maczki fajnie oddały. Ale Crusher prowadzi, bo trafił na początku lepszego skina. No, wszyscy jesteśmy blisko siebie, ale zdecydowanie jednak Crusher tu wygrywał do czasu, bo teraz Arnold trafił AWP. No i jeszcze na koniec LED Muzeo, no to Arnold zdominował totalnie 410 zł. Spoko profit, ale no powiem szczerze, że całkiem miernie mi leciało. No i mamy teraz fajny bonusik, że można nawet stuła wypaść, jakbym przegrał. To było spoko. Przegrywam sobie, jest mi źle, a tutaj pyk. Bonus za stówę wylatuje. I to jeszcze fajny, grywalny skin do M4. Tu. Okej, chyba będzie właśnie dla Henry'ego pierwsza. Chociaż też wszystko zależy od stanu, bo ten Digielek aż taki drogi nie jest, na przykład w stanie field tested. A mi nic nie leci. Pewnie wyczerpałem szczęście przez tam ostatnie odcinki, chociaż mamy teraz Decimatora. No, to jest Elite Build, nie zauważyłem. <laughs> Z daleka to wyglądało mi jak właśnie Safari Mesh.
No i powiem wam, że jest jeszcze szansa. Tylko muszę w ostatniej skrzynce coś jeszcze trafić fajnego. No i mamy headshota, więc to jest raczej wygrana, prawda? Tak jest. Fajnie. 424 zł. No przy bitwie za 224, no to taki średni taki profit. Szkoda, że nie wyleciało nic lepszego. Ale no cóż. Trzeba spróbować jeszcze raz taką bitewkę. Jeszcze sobie chyba strzelę jedną na 4 osoby. Może dodam 10 skrzynek, żeby była fajna kwota 320. I zobaczymy. Jolo trzeba takie zwane zrobić. No, pierwsze otwarcie dla Henry'ego zdecydowanie. Drugie otwarcie leci dla Henry'ego, ale no, nawet nie ma co mówić. Słabe, słabiutkie skiny. Tak samo teraz. Klapa. Jak ja patrzę na to, co mi leci, to jest naprawdę źle aż. I teraz Safari Mesh, o matko. No i co mi teraz po tym Fire Elementarze, jak jeszcze to Twery teraz wyleciało. O. O, Dragon King. Też nieźle wdrożą. Battle Script 34 zł. No i co, no taka bitwa chyba najgorsza ze wszystkich dzisiaj. Na pewno najgorsza. Więc może ta na koniec. O, dałem prywatną. Dziwne. Mi się kliknęło. Ale raczej by i tak nikt nie dołączył, tak coś czuję. Sprzedamy sobie tę wupkę, żeby zrobić miejsce na te skiny, które teraz wygram. I lecimy. Headshotcik, okej. Dla mnie nic nie dropi już od kilku skrzynek. Z rzędu dosłownie. Na tej bitwie też było cienko. Ale to nikogo nie dropi. Dosłownie. Ta skrzyneczka, no tak powiem wam, porównując do tej wczorajszej. Ta wczorajsza raczej lepsza według mnie. Dlaczego teraz fajnie podrobiło. Dwa skiny z rzędu. No, z tym Starlight Protectorem to na pewno nie wygram tej bitwy.
Tym makiem tym bardziej. No słabiutko, jeszcze na koniec AWP, ale no co mi po tej AWP? 63 zł tylko. Ale mogło być gorzej, na przykład ja miał tylko 51. Z bitwy za 300, no. No powiem wam szczerze, że słabo ta skrzynka wyszła. To jakie fajne kosy są. Jutro będziemy ją testować. Asimowek jest, AWP. Jest Dragon King. No cóż, i dużo skinów jest znowu. Także ciekawie. Tylko za 36, o 4 zł droższa niż poprzednia. I to było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za obejrzenie materiału. Zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz i widzimy się w następnym odcineczku. Cześć!